Chciałbym wam opowiedzieć historię mojego przyjaciela z dzieciństwa. Był to niezwykły przyjaciel. Takich nie spotyka się często. Nazywał się Ukrytek i był, był Ukrytkiem. Stąd taki pseudonim. Nigdy mi się nie przedstawił, więc sam mu go musiałem nadać. Poznałem go, gdy miałem sześć lat. Trwała jesień i było bardzo wietrznie. Wiatr kołysał drzewami we wszystkie strony. Te machały swoimi gałęziami, jakby miały zacząć tańczyć. W moim pokoju leciała muzyka z radia, idealnie pasująca do roślinnej choreografii. Po kilku utworach zabrzmiał głos redaktora, a po nim chwila ciszy. Podczas tej krótkiej chwili usłyszałem szelest dobiegający z półki nad łóżkiem, na której trzymałem lampkę, kubek z herbatą i książki do czytania przed snem. Odwróciłem się w kierunku półki i zobaczyłem, że moja lampka poruszyła się, uderzona przez kubek z wizerunkiem misia Majka. Potem zabrzmiały reklamy huśtawek i zjeżdżalni, a kubek znów się poruszył. Byłem zaskoczony. Jak to jest możliwe, żeby kubek się ruszał? Z początku myślałem, że mi się coś przewidziało, ale potem przypomniałem sobie, że odstawiłem na półkę tylko jeden kubek, który był cały zielony. Miałem więc dwie zagadki do rozwiązania. Podszedłem bliżej do półki, ostrożnie stawiając każdy krok. Czekałem, aż kubek poruszy się jeszcze raz, ale nic takiego się nie wydarzyło. Stałem więc wpatrzony w kubek z misiem Majkiem i przyglądałem mu się uważnie. Nagle zobaczyłem, że oczy misia zamknęły się, po chwili znów otworzyły. Lekko się przestraszyłem, ale nie dałem tego po sobie poznać. Podszedłem bliżej, kubek się poruszył. Doślizgnął się do końca półki, po czym zaczął spadać, by tuż przed ziemią stać się piłką, która zaczęła się turlać w stronę drzwi. Stałem jak wryty, nie mogąc uwierzyć w to, co się przed chwilą stało. Trwało to chyba dwie sekundy, bo potem musiałem pognać za piłką. Złapałem ją tuż przed drzwiami. W moich rękach zamieniła się w mały metalowy pojemnik po farbie. Krzyknąłem z zaskoczenia i przerażenia, a wtedy usłyszałem delikatny głos. Nie bój się. Otworzyłem dłoń, a w niej trzymałem małego plastikowego żołnierzyka, który znów zaczął mówić. Nie bój się. Próbowałem uciec, ale nie chciałem cię przestraszyć. Chyba nic mu nie odpowiedziałem. Wszystko w tamtej chwili było dla mnie zbyt dziwne, żebym jeszcze umiał znaleźć odpowiednie słowa.
On znów zaczął mówić. Jestem bardzo płochliwy i nie lubię strachu. Lubię pozostać niezauważony. Nie spodziewałem się, że zwrócisz na mnie uwagę. Odstawiłem go na podłogę. Stał na swoich plastikowych nogach, spojrzał na mnie w górę. Jesteś pierwszą osobą, która mnie rozpoznała. Nie spodziewałem się tego. Czy będziesz tak dobry i mnie nie zdradzisz? Zapytał Ukrytek. W myślach zobaczyłem wszystkich moich kolegów, którzy byliby zachwyceni, gdybym im opowiedział, co mi się przydarzyło. Potem zamknąłem drzwi myśli i zobaczyłem tego małego stworka, który był kilka razy mniejszy ode mnie. Spokojnie, nie mam zamiaru cię wydać, odpowiedziałem. Przez chwilę patrzyliśmy na siebie, potem ja usiadłem na podłodze, żeby znaleźć się bliżej niego. Byłem ciekaw, czy zmieni się, czy nie. Zniecierpliwiony zapytałem go, jak to robi i czy może zmienić się dosłownie we wszystko, w co tylko zechce. Odpowiedział, że on tak po prostu ma i nigdy nie zastanawiał się nad tym, dlaczego tak się dzieje. W czasie naszego krótkiego dialogu zmieniał się dwukrotnie. Raz w samochodzik, który jeździł dookoła mnie, później stał się pluszowym konikiem leżącym beztrosko na dywanie. Cieszyłem się, że mogłem to obserwować, ale robiłem to tak intensywnie, że po chwili rozbolała mnie głowa. Poprosiłem go, czy mógłby stać się zasłonką i zasłonić światło dochodzące z zewnątrz. Chciałem położyć się na podłodze i mieć przed oczami całkowitą ciemność. Pogalopował konikiem w stronę okna, pająkiem wspiął się na karnisz, po czym opadł jak zasłona w dół. Dziękuję, powiedziałem. Zauważyłem, że Ukrytek rozpoznał mój stan i wiedział, że na chwilę musi przestać się zmieniać. Mój mózg nie potrafił w tamtym momencie tego pojąć. Chciałem się położyć spać, zdrzemnąć na chwilę i dać głowie odpocząć. Zamknąłem oczy, moje myśli spowolniły, poczułem się zmęczony. Po chwili jednak przebudziłem się, bo zdałem sobie sprawę, że jak otworzę oczy, jego może już nie być. Czy będziesz tu, kiedy wstanę? Zapytałem. Przez chwilę nie słyszałem odpowiedzi, tylko muzykę płynącą z radia. Po niej nastąpiła cisza, a w środku tej ciszy dał się słyszeć głos. Spokojnie. Ja tutaj zostanę. Zamknąłem oczy i położyłem się na popołudniową drzemkę.